Witam wszystkich, z tej strony Hubski. Dzisiaj sobie zagramy Phasmophobię. Hmm. Może znacie, może, no raczej znacie. No, jak ktoś niewtajemniczony, to sobie polecam obejrzeć, chociaż w sumie mogę trochę taki teraz poradnik nagrać. Taki pierwszy odcinek. Chciałem zrobić tak trochę dłuższą serię z tego, bo to fajna gierka. Może z ekipą, może bez. To już zależy. No i co, gramy sobie na Edgefield Street House. Dodajemy sobie rzeczy oczywiście. Ja tu mam już czterdziesty dziewiąty level. Po prostu sobie pododaję wszystko. Pilsy, wszystko tutaj trzeba pododawać. Um, chyba dałem dwie, cztery latarki, nie wiem po co. Ale sobie zobaczymy, nie? Zagramy. Nie wiem, kasy mam trzy, no prawie cztery kafle, więc w sumie to, to jakoś dużej różnicy mi nie zrobi. I co, gotowy jestem. Mm. Jak się podoba film? Znaczy będzie podobać, bo w sumie <laughs> nawet w sumie nie wiecie, jak będzie. Też jestem ciekawy. Fajnie, jakby jakiś ciekawszy duch się tutaj nam pojawił. Typu demon, nie? Dobra. Mm, jesteśmy już w gierce.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
To musimy sól, czujnik ruchu i zdjęcie ducha. No a z tym zdjęciem będzie ciężko, no ale dobrze.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
No jakiś tam lag był.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Yy, więc tak, będzie ciężko z tym zdjęciem. Mm, ale sól i czujnik ruchu. Najpierw trzeba sobie i tak znaleźć tego ducha. Tak sobie, nie wiem po co mi kamera na głowę, ale sobie założę. Fajnie jakby nas nie zabił na początku, byłoby miło i przyjemnie. Mm, z E M F-em od razu poszedł, nie? Dobra. No to sobie lecimy, no taka gierka, no klimatyczna. Yy, dość, bym powiedział. Chodzimy, nie? Dobra, jolo. Sobie zapalimy światło, żeby nam psycha nie schodziła. Coś słyszałem po prawo, nie? Idziemy sprawdzić, idziemy sprawdzić, co my się będziemy bawić. Tutaj lecimy, speedrunik. Tam, myślę, że sobie zagramy jedną gierkę, nie? To taka, nie wiem, dziesięć minut jest jedna gierka około. Przynajmniej tak myślę. Zależy. Bo na górze coś jest. Nie będziemy jeszcze nic odpalać. A, tutaj też nic nie ma. Okej, tutaj też nic nie ma. Nie chciałbym, żeby on mnie schuntował. Bo nie unikam, że będę krzyczeć. No tu coś chodzi na górze, no ja tu słyszę. Nie, a może piwnicy jeszcze nie. No, odcinek może być dość śmieszny, jak będę uciekać. To mnie emocje. Tutaj jest. Okej. Mm, jakiś klucz. Nie wiem, w ogóle możecie, nie wiem, po co są te klucze. Czy one są od auta? Czy, czy jak? Bo, bo w sumie nie wiem. Jakoś nie sprawdzałem. Niby czterdziesty dziewiąty level, a o gierce mało wiem. Dobra, tu wszędzie jest normalna temperatura. Panie duchu, gdzie pan? Gdzie pan jest? Parini.
Panie, gdzie pan? Żeby mi korków nie wywaliło tej. Dobra. Nie będziemy tego otwierać. Zapal mi światło, bo się będę bać. Jak znajdziesz pokój, to będzie mniejszy stres. Najpierw trzeba znaleźć pokój. Dobra, no to to musi być tutaj albo pi... No dwa... O, mamy cię. Mamy ten pokój. W sensie to będzie, mi się tak zdaje, że to będzie łazienka. Nawet jestem pewny, że to będzie łazienka, dokładnie. Dobrze, no to sobie zostawiamy tutaj. To też sobie tutaj zostawiamy i lecimy do wana. Do rzeczy. Kolejne zresztą. To są jakieś ambienty. Jak nie chcę, nie chcę, żeby były. Ale co poradzę. Nie będziemy do piwnicy schodzić, bo tam się jeszcze coś stanie. Ym, ja nie chcę na zawał za bardzo zejść jakoś super, więc po prostu sobie zobaczymy, co tutaj wziąć. I mam tak. Co mamy? No mamy tą sól i czujnik. To ja już bym tam założył ten czujnik. Sól bym tam już postawił, bo mniej więcej będę wiedzieć, gdzie ona się będzie respić. I sobie wrócimy chyba po U V-kę i po zeszyt. A na końcu po spirita, nie? Mroźnych temperatur chyba nie było, więc nie będę zaznaczył w dzienniku. W ogóle, może będę tłumaczyć, o co w tej gierce chodzi, bo może niektórzy nie znają, choć wątpię, no ale są tacy, którzy na pewno nie grali albo nie oglądali. Jesteśmy sobie poszukiwaczem duchów, mogę to tak nazwać. Chyba. Ocie! Jimmy! Ale że ja sypłem jej pod nogi? Ale że jestem najlepszy? Ale że nie ma lepszych ode mnie? Jestem koksem. Dobra, stawiamy to tutaj. Ja uciekam. Ona postawiła kroki. Ogólnie wrócimy tu jeszcze z aparatem, bo jak zrobimy zdjęcia. Na czym w ogóle skończyłem, bo ja tutaj odleciałem trochę. Yy, jesteśmy poszukiwaczem duchów, mogę to tak nazwać chyba. Mam nadzieję, że mogę to tak nazwać. No. Yy, no i są różne duchy, nie? Jest jedenaście duchów chyba, jak liczyłem. Może przejdziemy, może ja pokażę pokrótce. Jak ktoś będzie chciał sobie przeczytać, to sobie przeczyta, nie? Yy, jest Spirit tutaj, po prawej. Yy, tu macie, co trzeba mieć, żeby on był. Yy, mamy, o, czujnik się ruszył, bo było piknięcie. Jest Wraith, Phantom, yy, Poltergeist, Banshee, yy, Jinn Mara, yy, Revenant, Shade, Demon, Yurei i Oni. Osobiście najstraszniejszy dla mnie Demon albo Oni, ewentualnie Yurei. Revenant też troszeczkę, ale to zresztą zobaczymy sami, na kogo trafimy. Tu są dowody, nie? Tu mamy takie dowody jak E M F, Spirit, odciski, Orb, pismo, mroźne temperatury. I te trzy dowody. Zależy od dowodu, jaki damy, I nam wyskoczy jakiś duch. Akurat są, o, na przykład takie dwa duchy, nie? Czekaj, orby może jeszcze tutaj. O, Revenant. Jakbyśmy mieli takie dowody, to będzie Revenant, no nie? A owych nie mamy jeszcze, więc musimy zebrać. Jak na razie, co mamy? Yy, na razie nic nie mamy. Postawiłbym tam kamerę i zobaczył, czy nie ma orbów. I tak zrobimy. W ogóle kamerę powinienem od początku wziąć ze sobą, moim zdaniem. Bo tak to, to tak średnio cokolwiek będę mógł zrobić. W ogóle jak z psychą. Dobra, dziewięćdziesiąt procent. To jest chyba tryb profesjonalista, nie patrzałem, chyba tak, bo nie było w ogóle przygotowań. No. Mamy tu jedenaście duchów. Jezus Maria. Odpalił. Ziomuś odpalił. Jest tutaj? Nie, to jest tam. Tej, ziomuś. M F, M F, M F, M F, pika. Jezus Maria. Ziomuś. Ziomek. Ale mógłbyś? Ziomek. M F pięć jest, M F pięć jest. Boże, ja się boję wejść tutaj w ogóle. Stawiamy tą kamerę, odpalamy, ja stąd palę gumę. Chłopco odpala tutaj coś. We, ty ziomek, pal gumsko, bo mnie jeszcze zaatakujesz zaraz. We, to jest chory człowiek. Ja dokończyłem, no jedenaście duchów i musimy wytropić, które. Wyłazimy i zbieramy dowody. Yy, mamy tak, zaznaczamy M F pięć, bo był. Yy, teraz tak, patrzymy sobie kamerki internetowe. W ogóle jestem głupi. Jest orb, widzicie? Tam taka biała kropka przeleciała. Ja jestem głupi, bo zostawiłem włączone światło, a nie powinienem, bo nie będę widzieć, ale widziałem, jak przeleciał orb. To jest taka biała kropka, nie? Jak ktoś by nie wiedział. Więc możemy sobie zaznaczyć w dzienniku orba. I teraz to nam zostaje. Phantom, Jinn, Shade. Ze względu na to, jakie tam jest duże, duża obecność, obstawiam Jinna, ale się mogę mylić. Więc tak, jeżeli to będzie Jinn, to będzie Spirit. Jeżeli to będą odciski palców, to nic. Jeżeli będzie pismo, to będzie Shade. Mroźnej temperatury nie ma mroźnych temperatur, więc Fantoma od razu odrzucam. Może być Spirit Box yy, albo pismo. Nie może być odcisku, więc bez sensu będę to brać. Bierzemy sobie to. Co się dzieje? Kurde, tak jak mówię. Lepiej. No, widać.
No tak też trochę kamerę postawiłem, żeby widziała. Mm, głupio zrobiłem, powiem, żeby tam patrzała, bo tam ona się w sumie chyba pojawiała. Nie wiem, czy to jest on, czy ona, szczerze mówiąc, może nie będę mówić. Psychą y, taka sama ciągle, to dobrze, to dobrze. E, to jest, nie jestem pewien, ym, przeczytajmy sobie o Dżinie coś może. Dżin, ym, terytorialny. Jak się poczuje zagrożony, y, może się przemieszczać z prędkością i będzie poczuł się, że jego ofiara jest daleko. Nie wiem. Ale nie wiem, co to może być. Y, co jeszcze musimy zaliczyć? Zdjęcie ducha. I tak zrobimy. Y, musimy zrobić w ten sposób, jak on się nazywa. Tego nie sprawdziłem na początku. Charles Anderson, ok. Ogólnie możemy w tej grze mówić jakby do ducha, jeżeli ktoś nie wie. I za chwilę to zobaczycie. On odpalił. No nadal jest odpalony, Boże święty. Straszny jest ten chłop. Jezus, chłopie, pal gumę, naprawdę. Naprawdę. Chłopie. Charles Anderson, nie? Weź ziomuś. Ziomuś, weź. Dobrze, ja bym sobie go przyzwał. W sumie nie wziąłem Spirita. Dobra, to jeszcze się wrócimy po Spirita, już nie będziemy wracać raczej. Raczej nie będziemy już wracać. Weźmiemy sobie pilsy jakby co. Niby tylko dziewięć procent spadło nam psycha. Bo te pilsy działają tak, że nam psycha po prostu nie, nie spada. Bo czym mniejsza psychika nasza, no to one nas częściej atakują, te duchy, nie? Ym, jest dziewięćdziesiąt, niby, niby to jest bardzo dużo, no nie? Ale, ale że za chwilę tak naprawdę będę wiedzieć, kto to jest i raczej zrobię wszystkie questy. Po prostu sobie Charles Anderson. Po prostu sobie weźmiemy te pilsy, żeby mieć sto procent i żeby, żebyśmy mieli pewność, że nas w sumie nie zabije, no bo niby, to, niby trochę w tym racja jest, że nas nie zabije w momencie. Chyba że to będzie pismo ducha. Dobra, to robimy w ten sposób. Cyk, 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 cyk. No i teraz YOLO tak naprawdę, nie? Bo y, teraz go wzywamy. Charles Anderson. Where are you? Będziemy go wzywać, nie? Y, ogólnie gra jest po angielsku, więc musimy mówić po angielsku. Give me a sign. Charles Anderson. O, zgasił nam światło. Are you here? Charles Anderson. Are you here? Weź, ziomuś, bo ty mi chodzisz po pokoju, byczku. Dobra, to będziemy w ten sposób robić. Charles Anderson, where are you? Where are you? Charles Anderson. Where are you?
Where are you? Charles Anderson, where are you? No, tak dogadanie się z tym duchem będzie trochę ciężko. Jezus Maria. Tak nam zamknął przed ryjem. Chłop wkurzył. Jezu, jaki zawał, no zawał. Zawał. Kurcze pieczone, no. Uff. Oh. Zawał, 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 zawał. Dobra. Hej, ziomuś. Wepal gumę, co? Ja będę gasić światło, jak będę chciał. Charles Anderson, are you here? Czy ja tą książkę... Wepal gumę, ziomek, no. Ja pierdzielę. Kurde, mol. Charles Anderson, are you here? Show yourself. Show yourself, Charles Anderson. Show yourself. Kurde, nie chcę się pokazać. Dobra, to będzie chyba śledztwo trochę... Trochę trudniejsze niż myślałem, bo on nie chce mówić. Charles Anderson, are you here? O, dobra, odpowiedział nam. Nie wiem, czy słyszeliście. Na Spiricie nam odpowiedział. Czyli mamy Spirita. A jeżeli mamy Spirita, to mamy Dżina. Teraz, czy my chcemy ryzykować? I czy go chcemy y, wołać do siebie? Hmm. To jest brudna woda. Jeżeli jest brudna woda, yy, to znaczy, że jest obecność ducha gdzieś w pobliżu. Nie musi być dokładnie w tym miejscu, ale w pobliżu tego pomieszczenia jest brudna woda. O, zapalił światło. Show yourself. Charles Anderson. Show yourself. Show yourself. Charles Anderson. Show yourself. Nie chce się nam pokazać. Jak zrobimy zdjęcie tej czarnej wody, znaczy brudnej wody, yy, to dostajemy więcej pieniędzy później. A zresztą zobaczycie. Show yourself, Charles Anderson, show yourself. Nie chce nam się strasznie... Wydaje mi się, że on jest taki kurczę nieśmiały. Ja sobie zrobię może tak, że sobie zaznaczę już tutaj Spirit Boxa i Dżina. Mm. Show yourself. Charles Anderson, show yourself. Okej. Miga nam światłami. Nie wiem czemu yy, nie chce się nam pokazać. I to będzie problem, bo ja bym chciał wszystkie questy zaliczyć jednak.
Ym, a jest to trochę utrudnione. Show yourself, Charles Anderson, show yourself. No nie chce się nam... Będzie problem troszkę z questem. Jest taki nieśmiały. Póki ja mam psychikę, no to tak naprawdę on... On będzie mega, mega nieśmiały. Jakby mi może psychika zeszła, to być może by się dało tutaj zrobić coś. Zdjęcie będzie trudno. Charles Anderson, show yourself, do something. Do something. Show yourself. Charles Anderson. No tutaj chcę, żeby się pokazał, żeby coś zrobił. No są... Są trochę problemy. Mm, bo nam się nie chce pokazać, ziomuś. A jak nam się nie chce ziomuś pokazać, no to trochę smutek, nie? Olewa nas. Show yourself. Charles Anderson, show yourself. Show yourself. Charles Anderson. Nie, za chwilę się chyba zwijamy, wiecie, bo jak on... Show yourself. Charles Anderson. O, tutaj coś skrzypło. Show yourself. Charles Anderson, show yourself. Show yourself. Show yourself. Charles Anderson, show yourself. Show yourself. Show yourself. Kurczę, no nie chce nam się... Ty. A nie, myślałem, że to jest książka zapisana. Tu jest książka. Show yourself. Charles Anderson. Show yourself. Kurczę, no nie chce nam się. Nawet zgasił światło. Show yourself. Charles Anderson. Show yourself. Show yourself, yes. Do something. Niech coś zrobi, być może tutaj... Nie, wiecie co, zwijamy się. Zwijamy się. Niestety, no nawet zgasił światła. Show yourself. Charles Anderson, show yourself. Give us a sign. Nawet nic nie chcę robić. Show yourself. Charles Anderson. Show yourself. No nie, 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 on, on nie chce z nami rozmawiać. Dobra, to lecimy stąd. Nie udało nam się zrobić zdjęcie ducha. Trochę szkoda. E, no cóż, no, no nie chce nam się pokazać ziomuś. Trochę smutne to jest, że nam się nie chce pokazać. Ja też nie chcę kozaczyć y, z tą psychą, bo jak ja zginę, jak się ginie, to się traci wszystkie przedmioty ogólnie. No nie chcę tak jakoś kozaczyć, żeby tracić te przedmioty. Z psychą stabilnie, no ale nie mamy tego czwartego celu. Za to mamy te i mamy ducha, więc to pierwsze też nam się zaliczy. No i co? Możemy chyba odjeżdżać. Mamy zaznaczonego Dżina. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to mieliśmy zdjęcie brudnej wody. No i co? No i chyba nic więcej nie zrobimy, nie?
W następnym odcinku, który nagram, być może, potem wstawię raczej, poszukamy sobie może tabliczki Ouija, bo też tutaj taka jest. Może nie na tej mapie koniecznie będziemy robić to. Możemy poszukać. No nie zawsze się respi, wiadomo, ale, ale jest szansa. Jest szansa, że się po prostu pojawi. Dobra, no to się zwijamy, nie? Zwijamy się i... I zobaczymy. Dżin to raczej na pewno jest, nie? Tak zdaje. Tak, trafiliśmy z duchem. No i widzicie, dostaliśmy pieniądze. Mm, Nie udało nam się tylko tego czwartego celu zrobić. Można znaleźć też kości, aczkolwiek nie znalazłem ich w tej grze, więc nie zaliczyło nam. No, ale mamy cel, niestety tutaj nie zaliczony, a resztę mamy zaliczonych celów sto trzydzieści. Myślę, że ym, nie najgorzej. Nie naj-, mogło być lepiej, bo mógł się pojawić. Mogłem troszeczkę tam dłużej zostać, żeby mi ta psycha spadła w tym zgaszonym świetle, ale jakoś nie chciałem, tak jak mówię, kozaczyć, bo nie chcę zginąć. Yy, dobra, no i co? No i to myślę, żeby było na tyle. Nie ma co, nie ma co przedłużać. Yy, odcinek chyba nie wyszedł jakiś mega długi. Mam nadzieję. Dobra, to wszystko. Siema.